Witam, witam, jestem Mike, a to jest przegląd pierwszej wersji pre-release do Minecraft jeden szesnaście kropka dwa. Jeśli ten przegląd Wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić tutaj łapki w górę oraz po obejrzeniu tego filmu napisać jakiś miły komentarz. Ten pre-release jest dość mały, jednak myślę, uda mi się go przedstawić w taki sposób, żebyście wszystko po prostu zrozumieli. Także bez zbytniego gadania, po tym dzisiaj krótszym wstępie zapraszam Was wszystkich już do oglądania. Łańcuchy możemy teraz umieszczać we wszystkich możliwych kierunkach. Endermany nie będą już umieszczać bloków, które trzymają na bedrocku. Pigliny będą agresywnie nastawione od dzisiaj do gracza, gdy otworzy skrzynkę z wagonikiem lub właśnie tą skrzynkę z wagonikiem zniszczy. Villagerzy stracą swoje miejsce pracy po przeniesieniu się do innego wymiaru. Pojawiła się też jedna nowa opcja w ustawieniach dostępności. Nie wiem do końca, która to jest opcja i co ona robi, niemniej jednak mam mało czasu, żebym wam wrzucić ten przegląd, więc myślę, że nie macie mi tego za złe. Myślę też, że taki przegląd snapshota wam się spodobał, jeżeli tak, znaczy snapshota pierwszej wersji pre-release do Minecraft jeden szesnaście kropka dwa. No i myślę, że taki przegląd tej wersji wam się spodobał. Subskrybujcie, bo myślę, wkrótce pojawi się też przegląd pełnej wersji jeden szesnaście kropka dwa, która myślę wejdzie w ciągu najbliższych kilku tygodni, właśnie już będziemy mogli na niej normalnie grać. Także ja wam wszystkim dziękuję za oglądanie, myślę, że taki przegląd wam się spodobał. Jeżeli tak, wiecie co robić. Ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa!